Czołem majsterkowicze, jeżeli wy tak samo jak ja nie macie gdzie ugościć dziewczyny, zapraszam was do obejrzenia tego filmu, w którym zrobimy sobie fajny ogrodowy bujak. Bierzmy się do roboty. Na początku wyczarujmy sobie rzeczy i narzędzia, które będą nam potrzebne. Będziemy potrzebowali szlifierkę i piłę. Oprócz tego przyda nam się także lakier do drewna, bejca, może być również lakierobejca, trochę liny, takie śruby z oczkiem na końcu, sztuk 4, do śrub trochę nakrętek, podkładek oraz trochę wkrętów do drewna. Przydać się może także kątomierz, chyba że lubicie robić na oko, to możecie bez. Oprócz tego jeszcze może się przydać taka deseczka. Wciągniemy deseczkę na plan. I to w sumie wszystko. A teraz spójrzmy, jak to zrobić. Tak, zapomniałem o najważniejszym. Chyba ciągle jestem myślami z tą dziewczyną. Do zrobienia tego bujaczka będziemy jeszcze potrzebowali dwie palety. I to jest w sumie najważniejsza część tej całej konstrukcji. No, to teraz jak już mamy wszystko wymienione, możemy lecieć dalej. Całą pracę musimy zacząć od przycięcia tych palet, żeby zrobić z jednej palety siedzisko, z drugiej oparcie. Do tego bierzemy piłę i tniemy. Jedną z palet, która będzie siedziskiem, musimy przeciąć mniej więcej w tym miejscu, żeby siedzisko nie było za długie. Ja to zrobię piłą elektryczną, wy możecie zrobić ręczną. Pamiętajcie tylko, żeby zawsze zakładać okulary ochronne oraz ochronniki słuchu. A, jeszcze jedno. Uważajcie na paluszki, bo jak je sobie poucinacie, nie będziecie mieli jak dać nam suba. Okej, bierzmy się do pracy.
Ta część już nam nie będzie potrzebna. A tą część i całą drugą paletę musimy teraz przeszlifować. Ja swoje palety przeszlifuję elektryczną szlifierką. Jeżeli wy takiej nie macie, możecie to zrobić papierem ściernym. Pamiętajcie tylko, żeby zrobić to możliwie dokładnie. Nie chcecie chyba, żeby weszła wam gdzieś jakaś drzazga, no nie? Pani Małgosiu, przepraszam, to nie ten program. Do widzenia. Te kobiety. Okej, gdy już wszystko mamy przeszlifowane, możemy zacząć składać to do kupy. Całość będzie wyglądała mniej więcej tak. Ta przycięta paleta robi za siedzisko, cała paleta będzie robiła za oparcie. Teraz pozostaje tylko wziąć deskę i przyciąć ją, żeby w ten sposób zrobić połączenie obu palet z jednej i z drugiej strony. To będzie jedno połączenie i później po kawałeczku jeszcze w tym miejscu, żeby też wzmocnić te połączenia. Ja to sobie teraz na spokojnie przytnę, a wy zobaczcie filmik, jak się może skończyć używanie elektronarzędzi, gdy się buja myślami w obłokach lub w koronach drzew. Po poskręcaniu całej ławeczki pozostaje nam już tylko przykręcić te śruby z oczkami na końcu. Gdy wszystko już jest przykręcone i dokręcone, pozostaje tylko wziąć bejcę i pobejcować całą ławeczkę. Ja to teraz zrobię, a wy już możecie iść na świeże powietrze. Dołączę do was, jak tylko skończę.
Jak widzicie, bujaczek jest gotowy, pozostało go tylko powiesić. Pamiętajcie tylko, aby powiesić go solidnie, żeby nie skończyło się tak jak na tym filmie. Jak widzicie, zrobienie takiego bujaka nie wymaga ani wiele czasu, ani żadnych specjalistycznych narzędzi. Wystarczy w sumie piła, wkrętarka i trochę wyobraźni. To co, ja teraz idę szukać mojej dziewczyny ze snów, co bym mógł się z nią trochę pobujać, a wy możecie dać nam suba oraz zalajkować nasz profil na Facebooku oraz oczywiście dać lajka naszemu partnerowi marce TOPEX. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się!